Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj odcinek, który powstał przez Was, a dokładnie przez osoby, które na Instagramie często pisały do mnie, jak ja to robię, że moje włosy wyglądają zawsze po stylizacji w domu, jak te, które można wykonać po prostu w salonie fryzjerskim. I dzisiaj pokażę Wam prosty sposób na wykonanie m.in. takiej fryzury w domu za pomocą prostownicy. Powiem Wam szczerze, że ja przetestowałam chyba wszystko, co jest na rynku w temacie kręcenia i prostowania włosów i myślę, że gdybym nie robiła tego, co robię obecnie, to mogłabym zostać fryzjerką, bo bardzo jara mnie ten efekt końcowy, który widać i który można uzyskać nawet poprzez rozczesanie włosów, w zależności od tego, jaki skręt wykona się na początku, czy lokówką, czy właśnie prostownicą i jaka tej lokówki czy prostownicy jest średnica. Dzisiaj na testy wzięłam całkowicie nowy sprzęt. Mi on już jest znany, chociaż nie miałam go we własnych rękach wcześniej, ale widziałam, jak działa na moich włosach, dlatego że w salonie, w którym przedłużam włosy i ogólnie o nie dbam, farbuję, ten właśnie sprzęt, ta prostownica, niezwykła prostownica jest dostępna już od dłuższego czasu. Jest to prostownica L'Oreal Professional Paris SteamPod 3.0. Ona posiada innowacyjną technologię pary wodnej i jest to idealny sposób na trwałą, bezpieczną i zjawiskową stylizację włosów. Para wodna sprawia, że włosy są gładkie, odczuwalnie miękkie i wyglądają naturalnie. Ale co jeszcze? Zapewnia idealną wilgotność w stylizowanej fryzurze, dzięki czemu włosy, i to jest najważniejsze, nie puszą się nawet w trudnych warunkach pogodowych. A ta para wodna zapewnia idealną wilgotność Waszej fryzurze i dzięki temu jest ona odporna o zgrozo na puszenie i na to, że na przykład na dworze jest wilgotno. Ja zawsze mam taki problem, że jak nakręcę swoje włosy, to okazuje się, że właśnie zaczyna padać deszcz na dworze i boję się, że po prostu z moich włosów, które są naturalnie proste, po prostu zrobią się proste i moje dwugodzinne kręcenie nie będzie miało sensu. Jeszcze widzieliście na przebitce, że obok prostownicy są kosmetyki. Nie są to zwykłe kosmetyki, ponieważ mają w sobie keratynę, która aktywuje się właśnie podczas prostowania parowego przez SteamPod 3.0. Jak najbardziej te fryzury, które dzisiaj Wam pokażę, możecie wykonać zwykłą prostownicą, jeżeli macie taką w domu, ale ja tutaj chcę Wam pokazać, jaki efekt błyszczących, takich miękkich włosów możecie uzyskać właśnie za pomocą takiego sprzętu. Co jeszcze zauważyłam podczas używania, testowania tej prostownicy od L'Oreal Professional Paris, to to, że o wiele szybciej moje włosy się prostują.
Także jeżeli zależy Wam na skróceniu tego czasu stylizacji włosów, to również jest to argument, by wybrać tę prostownicę. Na początku pokażę Wam, jak wygląda po prostu wyprostowanie włosów, takich moich zwykłych, zwyczajnych, umytych, samo suszących się włosów do takiego ładnego looku i zobaczcie sami na obrazku, jak to wygląda, że te włosy wyglądają jak od profesjonalisty, one się tak błyszczą i po prostu są tak odżywione, że sama byłam w szoku, jak pierwszy raz zobaczyłam, jaki to daje efekt. By pokazać Wam, jak działa ta prostownica, to na początku umyłam po prostu włosy, wysuszyły się one samodzielnie, więc są bardzo proste niekiedy, bardzo kręcone, są naprawdę bardzo różne i też puszące się. Zobaczcie, jak wyglądają po wyprostowaniu, gdzie ja wyglądam po prostu, jakbym wyszła od profesjonalisty. One się bardzo błyszczą, są takie lejące i no chyba najbardziej widać, że są po prostu odżywione. Ten efekt mnie samą zaskoczył, zresztą widzicie na załączonym obrazku, że też byłam zszokowana, jak porównałam sobie dwie strony. Druga fryzura, jaką Wam pokażę tutaj, to jest fryzura, którą zobaczyłam na TikToku. Ja wcześniej kręciłam włosy tak, jak ta dziewczyna tutaj pokazuje, czyli po prostu zawijałam pasmo na jedną stronę. Tutaj jest takie dziwne przeplatanie, które na początku musiałam troszkę dłużej zaobserwować, by powtórzyć to w swoich włosach, ale sami zobaczcie, że chwila, moment i załapałam i naprawdę wyszło mi to ekspresowo. Te włosy, nie wiem, może z 20 minut kręciłam. Dla niektórych ten efekt, który uzyskałam właśnie tym kręceniem, byłby wystarczający. Ja bardzo często widzę dziewczyny, które mają w taki sposób pokręcone włosy i jak najbardziej jest to efekt, który ja bym była w stanie zaakceptować. Ale w jaki sposób uzyskuję te fale, te słynne fale, o które najczęściej pytacie mnie na Instagramie? Za pomocą zwykłej szczotki, i olejka, którym po prostu wygładzam te wszystkie włosy. Czyli tak, kręcicie, możecie kręcić to właśnie na ten sposób, który Wam pokazałam, a następnie w momencie, kiedy już macie gotową całą fryzurę, delikatnie ją rozczesujecie. Najlepiej, gdybyście rozczesały to taką szczotką, która ma nie tylko plastikowe wypustki, ale także takie włosie, które bardzo fajnie wygładzi Wam te wszystkie włosy. Na końcu naprawdę wystarczy tylko odrobina, kropelka oleju i rozcieracie go na całą długość włosów, na wszystkie po prostu, żeby pięknie wygładzić każdy kosmyk. I w takim oto sposobem myślę, że powstaje najpiękniejsza fryzura, jaką mam w swojej gamie fryzur. Wiem, że na pewno ten film ułatwi Wam, by do takiej wprawy dojść. To pamiętajcie, że ja nie robię tego pierwszy raz, więc jeżeli robicie to pierwszy raz, to trzymam za Was kciuki. Pamiętajcie, że najważniejsza jest cierpliwość. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej fryzur, które prezentuję, między innymi na Magdę Gessler czy na Helenę Trojańską, to tutaj macie odnośniki, albo w opisie będziecie mieli odnośniki, albo tutaj i tutaj, żebyście mogli jak najszybciej dostać się do tego typu odcinków. No, jak widzicie, naprawdę jestem biegła w temacie fryzur i naprawdę fajnie mi to wychodzi, także dajcie znać, czy przyszlibyście do mojego salonu, gdybym miała uczesać Was na wielkie wydarzenie. To tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wszystkie odnośniki macie oczywiście w opisie. I dajcie znać, co byście zobaczyli, na przykład z okazji świąt, które nadchodzą. Może uda nam się wyprodukować vlogmasy, czyli 2 odcinki w tygodniu. Zobaczymy, nic nie mówię, jeszcze nic nie mówię, bo może być różnie, a później powiecie, że się nie wywiązałam z danego słowa. Postaram się, także dajcie znać, czy na przykład chcecie odcinki o gotowaniu, jakieś potrawy, które, nie wiem, sprawią, że wasza rodzina padnie na kolana z wrażenia, czy może pomysły na prezenty. Chętnie wysłucham, a raczej przeczytam wasze propozycje. Do zobaczenia w odcinku, a na co dzień zapraszam Was na Instagram. Pa!